Siemaneczko widzowie, witam w kolejnym odcineczku. Dzisiaj sobie pogadamy o troszeczkę skrzyneczkach, bo dzieje się, w sumie bardziej to się działo, bym powiedział. Skrzynie teraz troszeczkę odbiły, jak można zobaczyć na jakichkolwiek, bo tutaj naprawdę były duże spadki. Jedne z większych, jakie ostatnio mogliśmy zaobserwować i naprawdę te ceny dosyć ładnie tutaj nam poleciały na wielu skrzyneczkach. Zobaczcie, po 3,80 na przykład skrzynia pryzmatu, co tak jeszcze załamania też dosyć ładnie poleciała. Bo zobaczcie, tutaj były takie no rekordowe w sumie niskie ceny, po 3 zł tak naprawdę dochodziło, więc naprawdę fajne ceny, jeżeli chodzi o ostatni oczywiście czas, bo to nawet leciało w górę i teraz tak trochę zleciało w dół, więc zaraz sobie o tym pogadamy. Teraz lekko odbiło, lecz też nie za dużo. Wiadomo, jeszcze szybki sponsor odcineczka i jest też konkurs, bo jest do rozdania kałach Ratroad. Chciałem jakiegoś kałacha właśnie wziąć ze stronki, ale kurczę, nie było ciekawie na nim craftów, ale wydaje mi się, że ten kałach jest ładny do grania, mi się na przykład podoba, więc może kogoś z was trafić, to trzeba zrobić. Jeden trade'ik na SkinsMonkey, link oczywiście w opisie, jeden trade'ik, sub, like i jeden koment pod tym filmem lub kolejnymi 10, bo to jest za 10 dni po prostu to rozdam. Więc jeden koment pod nieważne który film, jeden trade i subik i możecie zgarnąć tego skina. No i oczywiście SkinsMonkey ma teraz halloweenowy jeszcze event, więc możecie odebrać sobie nagrody. Serdecznie polecam, bo ja mam 45% bonusu do doładowania, czyli przy doładowaniu jeszcze 100 dolarów z kodem ELZARD dostaję 145, naprawdę dużo. Linkacza macie w opisie. A, jeszcze darmowe 5 dolarów przy wymianie, tutaj również jest bonusik, więc bardzo spoko opcja. I stronka nie wliczy wam ceny naklejek na skinach, przez co wyjmiecie dużo craftów. Jak chcecie poszukać czegoś, to tutaj naprawdę jest dużo, jakieś 14, wiadomo, kolonie są aż takie drogie, ale zawsze to 2014, coś tam nie coś kosztuje, pewnie z 5 dyszek, więc troszkę tych crafcików możecie tutaj znaleźć. Jest tego coś nie coś. Jakby ktoś chciał zajrzeć, to oczywiście polecam. O, tu jakieś macie Sztokholmy 2, ty, 3 Sztokholmy holo, to nie najgorszy crafcik i świeżo dodany, ale też nie jest jakoś dużo strasznie warty, bo są to tańsze Sztokholmy. Dobra, przechodząc do filmu już. Tak, o skrzyneczkach. Mieliśmy lekkie spadki na skrzynkach. Teraz to już trochę się uregulowało, chociaż to może dalej spaść. Tak samo jak skinki troszkę odbiły, tak jak nagrywaliśmy ostatnio filmik, że właśnie skinki dosyć mocno poleciały nam na łeb, na szyjkę. Tak teraz to wszystko troszeczkę tutaj odbija, ktoś powie day night, tak też może być. Ale no nie ma aż takich tragicznych tych spadków. Powiem tak. Poniżej 3 zł, jak skrzynia załamania spadnie, to będzie mocno, dosyć mocno. Chociaż te skrzynki moim zdaniem to i tak jest za duża cena. Ktoś napisał, że to było po części oczywiste, że teraz będą spadki, że przy hypie na CS-a 2 te skrzynki będą właśnie drogie. No i tak, to jest fakt, bo za każdym razem jak właśnie jest na coś hype budowany, to te ceny często są wyższe na tym hypie niż tak naprawdę potem. Lecz jednak wiecie jak to jest, z CS-em 2 były większe oczekiwania, dlatego też te ceny teraz tak naprawdę spadły. I też to nie jest tak spowodowane, że te ceny by takie nie były, bo jeżeli CS2 naprawdę był porządny i dużo lepiej zrobiony, to wydaje mi się, że jednak te ceny by trochę jeszcze nawet podleciały przez to, ile ludzie by w to grało i tak dalej. Więc no jednak to jest spowodowane, wydaje mi się, to właśnie tymi Opadkami graczy i tego wszystkiego. Dlatego te skrzynki teraz taką cenę utrzymują i wydaje mi się, że tutaj ta cena teraz powinna tak trzymać się na takim właśnie poziomie. Po prostu czekać na wzrosty. Ktoś też pytał a propos skrzynek, kiedy załamańka ma wypaść. No powiem tak, no ja tego nie wiem. No nikt tego raczej nie wie oprócz samego Valve. Wydaje mi się, że jeżeli skrzynka ma wypaść, to musi zostać dodana nowa skrzynka, prawda? I prawdopodobieństwo, że tutaj do załamania jest raczej duże, choć ukończenia węża też to może być lub jeszcze jakaś inna, chociaż no zdziwiłbym się, jakby to jakaś inna była. I patrząc na to, że teraz liczymy na ten karnet, to wydaje mi się, że jeżeli zostałby dodany karnet, aktualnie uznajmy za 3 tygodnie, tak tylko spekulujemy, no to raczej nie dodadzą tej skrzynki i dodadzą karnetową. Raczej wtedy nie wywalą żadnej z dropu, ale mogą, ale wydaje mi się, że tak nie zrobią. Chyba że dodadzą nam po prostu nową skrzynkę i potem jeszcze karnet, tak na święta, to by też było dużo, ale myślę, że nikt by się temu nie sprzeciwiał. Ciężki temat, nie wiadomo to jest, chociaż już długo nie było skrzynki nowej. Oczywiście też nowa skrzynka nie każe wyrzucić starą z dropu, lecz wydaje mi się, że będą wyrzucać. Nikt tutaj nie ma pewności. Powiem tak, trzeba czekać. Cena i tak skrzyni załamań dosyć ładnie rośnie, patrząc pod to, że niedawno jeszcze była dużo tańsza, więc no tak to wygląda. I coś jeszcze ciekawego na skrzynkach. W sumie to wszystkie sobie tak lekko chyba podupadły, no nie? Z każdej po kolei nie sprawdzałem, no ale no, można zobaczyć, że no, na każdej pacznie jest ten upadek. Tutaj strefy tak naprawdę po 4,14, no 4,14 one kosztowały gdzieś tutaj, no nie? 8. No niby to jest niedawno, bo to jest niecały miesiąc temu tak naprawdę, lecz wiecie, jak teraz z tymi cenami wygląda. To jest dosyć duży tak ogólnie spadek jak na raz tak naprawdę w dosyć krótkim czasie, więc jak na krótki czas to są dosyć takie mocne nawet bym powiedział spadki. I czy fajne podinwestowanie? Ciężko teraz określić, te ceny skrzynek strasznie poleciały w górę i tak strasznie mi się ciężko przerzucić, czy to są jakieś super ceny. Może super nie są, ale wiadomo, są lepsze niż te 2 tygodnie temu. No nie jest to ciężkie do określenia. Zobaczcie tu jak, o kurczę, jak na klaczu to zjazd był. Zobaczcie taki mocny tutaj przez miesiąc ponad ta skrzynka dalej taka tania nie była, więc no na klaczu powiem tak, nawet nie najgorsza cena pod inwestowanie, jeżeli ktoś by sobie chciał dokupić klacz. Chociaż klacz według mnie nie jest jakimś high tier skrzynką, lecz robi to troszkę ją wyżej przez sam fakt tej ceny i aktualnych cen skrzynek. To robi troszkę tej skrzynce dobrą renomę aktualnie. Lecz same skiny, no powiem tak, to dla mnie to nie jest jakiś szczyt możliwości. Ukończenia złoty 65, a chciałem zobaczyć, jak to się prezentuje na pryzmacie 1, pryzmacie 2. Jaka jest różnica? Jedynka kosztuje 4,17, a dwójka 4,45. Ta przewaga chyba trochę zmalała, 30 groszy. Nie ma nawet 40,50, to wydaje mi się, że troszkę nawet zmalała. Tu 3,84 tak naprawdę pryzmat 1 do zakupu, a pryzmat dwójka 3,84, 4,14. No okej, to dosyć podobnie, dobra. Najniższe spadki się prezentują. Jest lekka przewaga, ciekawe jak ona odskoczy drugiej. Coś tu ciekawego jeszcze od skrzynka zaprezentowania jest. Jak to się w takich breakoutach droższych wam w skrzynkach prezentowało. Też jest lekki zjaździk. No wszędzie tak samo widzę, że wszędzie tak samo na tych skrzyneczkach się to nam prezentuje.
Wszystkie skrzynki zareagowały dokładnie tak samo. Ta odrzutu jest ciekawa, bo w sumie teraz, patrząc pod koszt tak naprawdę tej skrzynki, nie jest tak źle. Czekam na spadki skrzyni odrzutu i ja może w przyszłości będę coś ich dokupywał. Oczywiście będą po jakieś poniżej 2 zł i wtedy będę myślał, czy właśnie warto w nie inwestować, bo wiadomo, mogą spaść jeszcze nawet niżej. A skrzynka jest sama z siebie, patrząc pod skiny, nie najgorsza, tak szczerze, więc no jest dosyć ciekawa i nawet mi się wydaje, że nie jest najgorszą inwestycją na przyszłość patrząc, więc pewnie jakiś odcinek będzie, lecz póki co na spokojnie. Gorzej jakby ją teraz wyrzucili z dropu, to by ładnie poleciała do kosmosu pewnie. No ale to było tyle w tym filmie, jeżeli film wam się podobał, zostawcie w górę, strzelcie subika, pamiętajcie kod ELzard, pamiętajcie o konkursiku w sumie na skinka. To było tyle, trzymajcie się, cześć, cześć.